W tym filmie chciałbym pokazać Państwu, jak obsługiwać konto internet, jak korzystać z programów Gaze Point i Windows Control, czym one się różnią i jak wykorzystywać je do obsługi komputera. Aby dostać się do konta internet, musimy nacisnąć tutaj tą ikonkę, która znajduje się w lewym dolnym rogu ekranu. To jest ikonka wylogowania z C I A. Ona jest taka sama, czy to w wersji profesjonalnej, czy to w wersji indywidualnej. I po naciśnięciu tego przycisku zostaniemy wylogowani z C I A i przeniesiemy się do okna wyboru kont. I na tym oknie możemy wybrać to konto, na które chcemy się zalogować. W tym przypadku będzie to konto internet. I tutaj taka drobna uwaga, ten schemat tutaj jest taki przykładowy, ponieważ w wersji indywidualnej i wersji profesjonalnej te ekrany logowania do konta internet mogą się różnić, ale zasada działania jest dokładnie zawsze taka sama. Po lewej na dole będziemy mieli zawsze listę kont. Jeżeli chcemy się na któryś zalogować, to naciskamy na nie, naciskamy przycisk zaloguj i przeniesiemy się czy to do pulpitu, do konta internet, czy do samego C I. My wybieramy konto internet, naciskamy zaloguj i po chwili pojawi nam się widok pulpitu, z którego będziemy mieli dostęp do wszystkich zainstalowanych programów i będziemy mogli korzystać tak jak z normalnego komputera. I teraz podstawowym programem do obsługi konta internet jest program Gaze Point. Można dzięki niemu obsługiwać takie programy jak na przykład Look to Learn czy iLearn we wcześniejszych wersjach, ponieważ w chwili obecnej, kiedy dostępna jest już wersja iLearna jeden kropka zero kropka sześć kropka dwa, najnowsza wersja, nie wymaga iLearn już do obsługi żadnego innego zewnętrznego programu. Tylko włączamy go i tam już będziemy mogli obsługiwać go wzrokiem. Tym z Państwa, którzy używają iLearna, na pewno pojawi już się komunikat o darmowej aktualizacji. Należy w niego kliknąć, aktualizacja się pobierze i wtedy będą mieli Państwo już najnowszą wersję. Zaraz zobaczmy tylko na chwilkę jeszcze, jak to działa, a więc nie mam, nie mam odpalanego żadnego programu do obsługi wzroku. Włączam iLearna.
Cześć! Jesteśmy Ol.
Tutaj w opcjach oczywiście muszę zaznaczyć, że akcja po wskazaniu kursorem. Teraz puszczam myszkę, chwilkę czekam i teraz mogę już sterować po całej aplikacji wzrokiem. Odpalmy na szybko jakieś ćwiczenie.
Zaznacz każdy obrazek i posłuchaj, co to jest. Balon.
Także widzą Państwo, że nie ma żadnego problemu. Mogę teraz już całą aplikację obsługiwać wzrokiem. Nie są do tego potrzebne żadne inne zewnętrzne programy. Wyjdźmy z iLearna i wróćmy teraz do Gaze Pointa. Włączamy program.
Pojawi się okno z funkcjami programu i tak zaczynając od lewej mamy przycisk, który pauzuje działanie, następnie przycisk, dzięki któremu możemy schować kursor i trzeci przycisk to przycisk, który włącza lub wyłącza kliknięcie myszy. I tutaj trzeba powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Program Gaze Point umożliwia tylko i wyłącznie kliknięcie lewym przyciskiem myszki. To znaczy, że kiedy skupimy wzrok w jednym punkcie, to jedyną akcją, jaka się zadzieje, to pojedyncze kliknięcie lewym przyciskiem myszy. I nie mamy tutaj możliwości wybrania na przykład kliknięcia prawym przyciskiem myszy, czy dwukrotnego szybkiego kliknięcia lewym przyciskiem. Jeżeli potrzebujemy innych opcji, na przykład właśnie kliknięcia prawym przyciskiem myszy, to należy skorzystać z programu Windows Control, o nim opowiem za chwilę. I ostatni przycisk, przycisk opcji. Jeżeli go naciśniemy, wejdziemy do ustawień programu i tak jak przed rozpoczęciem pracy z C I należy każdorazowo wykonać kalibrację, tak przy korzystaniu z konta internet też powinniśmy na początku przeprowadzić kalibrację. I żeby tego dokonać, trzeba nacisnąć tutaj ten czerwony przycisk Eye Tracker. Przechodzimy do jakby opcji kalibracji. Tutaj widzimy, że w prawym dolnym rogu mamy podgląd, podgląd oczu, dokładnie taki sam jak w C I-u. Tutaj obok mamy tryb pracy. Możemy sobie wybrać, czy chcemy oboje oczu, czy tylko lewe, czy tylko prawe oko. Tutaj ten przycisk Customize, jeżeli go naciśniemy, to tutaj u góry będziemy mogli wybrać sobie ilość punktów kalibracyjnych. jeden, dwa, pięć bądź dziewięć. Ja zostawię dwa. Poniżej mamy możliwość zmiany koloru tła kalibracji. Możemy zmienić także bodziec wzrokowy. Ja nie będę tego robił. Zostawmy tak jak jest. Naciskamy sobie zamknij. I jeżeli chcemy przeprowadzić kalibrację, to ustawiamy odpowiednio oczywiście urządzenie i naciskamy ten tutaj przycisk Calibrate. Jeżeli go naciśniemy, pojawi nam się pytanie, czy chcemy się skalibrować. Naciskamy Yes i kalibracja wygląda dokładnie tak samo jak w C I-u. Cały czas należy wpatrywać się w punkt kalibracyjny, niezależnie od tego, czy on mruga, czy nie. Ustawiłem kalibrację dwupunktową i kalibracja została zrobiona. Teraz pojawiają się jeszcze wyniki. Powinni, możemy sobie tutaj zamknąć to okno i teraz możemy już rozpocząć pracę na koncie internet. Jeszcze pokażę, gdzie zmienia się czas zaznaczania, a więc wracamy się do menu głównego, wchodzimy w kafelkę Activation and Feedback i mamy tutaj taki suwak, dzięki któremu możemy zmienić ten czas. Można go zmieniać od dwóch dziesiątych sekundy, czyli bardzo, bardzo krótkiego czasu, nie polecam takich czasów, do jeden i osiem dziesiątych sekundy. Domyślnie ustawiony jest na jeden i jedną dziesiątą sekundy i ja zostawię sobie taki czas. Przejdźmy jeszcze do zakładki Feedback. Tutaj u góry możemy ustawić sobie to takie zamykające się kółko, które będzie nam jakby odliczało czas do zaznaczenia się danego przycisku czy danego tekstu na przykład. Znają je Państwo bardzo dobrze z C-Eye. I teraz zamykamy sobie te ustawienia tutaj tym przyciskiem. I tak jak wspominałem, program Gaze Point oferuje nam tylko lewe kliknięcie myszki, więc ma przez to dosyć ograniczone możliwości użytkowania, ale możemy dzięki temu przeglądać na przykład strony internetowe, a więc odpalmy sobie przeglądarkę. Niestety program Gaze Point nie ma wbudowanej wirtualnej klawiatury, z której moglibyśmy skorzystać, ale możemy posłużyć się tą, która jest w Windowsie. Przycisk do wywo- wywołania tej klawiatury znajduje się tutaj w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli go nie mamy, naciskamy prawym przyciskiem myszy na pasek narzędzi, odnajdujemy tekst pokaż przycisk klawiatury dotykowej, powinien być on zaznaczony tak jak teraz i teraz powinien nam się ten przycisk na pasku pojawić. A więc naciskamy sobie ten przycisk klawiatury dotykowej, klawiatura nam się wysunie i możemy teraz już wpisywać adres strony internetowej. Żeby to zrobić, musimy nacisnąć tutaj na pasek adresu, usuwamy sobie adres, który mieliśmy wpisany i wybierzmy jakiś inny, niech to będzie na przykład w p kropka p l. Naciskamy tutaj Enter dla potwierdzenia i zostaliśmy przeniesieni na stronę W P. Możemy teraz przeglądać tą stronę. Tutaj suwakiem po boku przesuwamy się w dół. Jak widzimy, no, nie jest to akurat takie bardzo proste i do przeglądania stron internetowych sugerujemy użyć programu Windows Control, ale używając Gaze Pointa także, jak widzimy, można to robić. Jest to taki dużo prostszy program. Na przykład zobaczmy sobie pogodę. Widzimy, że mogę sprawdzić interesujące mnie wszystkie informacje. Zamknijmy teraz przeglądarkę. Wyłączmy program Gaze Point. On znajduje się tutaj na pasku zadań. Jak widzimy, mogę go zamknąć wzrokiem bez problemu. I przejdźmy teraz do omawiania programu Windows Control. Włączmy go i zasada obsługi komputera za pomocą tego programu jest troszeczkę inna. Polega na tym, że z tego paska, który nam się tutaj pojawiał, ja będę go nazywał paskiem zadań, tudzież paskiem kontrolnym, wybieramy sobie najpierw akcję, którą chcemy zrobić, a następnie Patrzymy na dane miejsce na ekranie i wskazujemy miejsce, w którym ta akcja ma się, ma się zadziać. Brzmi to trochę skomplikowanie, ale w praktyce jest bardzo proste. Za chwilę na przykładzie pokażę, jak to wygląda, ale najpierw opiszę jeszcze te, te wszystkie ikony, które znajdują się na pasku zadań. A więc tak, od góry mamy przycisk, który jeżeli zaznaczymy, to będziemy mogli przesuwać sobie kursor myszy. Poniżej mamy scroll, czyli przycisk, który przydaje się przede wszystkim na stronach internetowych. Służy on nam do tego, że możemy przesuwać strony do góry, w dół, w prawo, w lewo. Poniżej pojedyncze kliknięcie lewym przyciskiem myszy. Następnie przycisk skrótów. Jeżeli go naciśniemy, to pojawią nam się wszystkie najważniejsze skróty, które wykorzystywane są w pracy z komputerem. I tutaj na dole mamy po środku przycisk, który zamienia nam stronami pasek zadań. Jeżeli go naciśniemy, pasek powędruje wtedy na lewą stronę. Jeżeli chcemy, żeby wrócił nam na prawą, to ponownie naciskamy skróty, przycisk zmiany stron i pasek znajduje się wtedy ponownie po prawej stronie. Następnie mamy przycisk pojedynczego kliknięcia prawym przyciskiem myszy, następnie podwójne kliknięcie lewym przyciskiem myszy, przycisk, który wysuwa nam klawiaturę. Jeżeli go naciśniemy, klawiatura nam się wysunie. Jest to zwyczajna klawiatura komputerowa, możemy z niej korzystać czy to na stronach internetowych, czy w różnych edytorach tekstu, żeby móc wpisywać jakiś pożądany przez nas tekst. Tutaj tą strzałką, tymi strzałkami tutaj, jeżeli je naciśniemy, to klawiatura zamieni się miejscami, przejdzie nam do góry. Jeżeli naciśniemy ponownie, przejdzie nam do dołu. Jeżeli chcemy zamknąć klawiaturę, naciskamy ten przycisk X. I ostatni przycisk na dole są to ustawienia. Jeżeli go naciśniemy, przejdziemy do opcji programu Windows Control. Tutaj te opcje są praktycznie takie same jak w przypadku programu Gaze Point, czyli najważniejsza zakładka Eye Tracker. Tutaj przeprowadzamy kalibrację dokładnie w taki sam sposób jak w programie Gaze Point. Jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć, to tutaj w zakładce Activation Feedback pojawia nam się tutaj na dole czas zaznaczania przycisku na klawiaturze. Oprócz tego, że możemy tutaj u góry wybrać, tak jak w Gaze Poincie, czas zaznaczania różnych przycisków na ekranie, tak tutaj pojawia nam się jeszcze dodatkowo czas zaznaczania przycisku na klawiaturze wbudowany, wbudowanej w program Windows Control. I właściwie to tyle, jeśli chodzi o ustawienia. Teraz przejdźmy sobie do już samej pracy z programem. I tak jak mówiłem, obsługa komputera za pomocą Windows Control polega na tym, że za każdym razem musimy z paska zadań wybrać jakąś akcję, a następnie popatrzeć na dane miejsce w ekranie i ta akcja nam się zadzieje.
I powiedzmy, że chcę otworzyć sobie przeglądarkę Chrome. W tym celu muszę kliknąć na nim, na nią dwa razy lewym przyciskiem myszy, a więc z paska zadań wybieram ikonkę, która za to odpowiada i przenoszę wzrok na ikonkę Google Chrome na pulpicie. Widzimy, że ta ikonka podświetliła mi się na biało, przenoszę wzrok na ikonę przeglądarki i pojawił mi się taki prostokąt, który tak jakby można powiedzieć doprecyzowuje miejsce, w której, na które się patrzy. Dzięki niemu możemy doprecyzować jeszcze dokładniej miejsce, które chcemy zaznaczyć. Dokładnie w ten sam sposób działają wszystkie przyciski związane z klikaniem, które znajdują się na pasku zadań. Zamknijmy sobie teraz przeglądarkę i otwórzmy ją w inny sposób. A więc wybieramy lewe kliknięcie, patrzymy się cały czas na krzyżyk, przeglądarka została zamknięta i otwórzmy teraz przeglądarkę prawym kliknięciem. A więc wybieramy z paska prawe kliknięcie, zaznaczamy przeglądarkę Google Chrome, pojawił nam się, yy, pojawiło nam się menu, teraz wybieramy lewe kliknięcie i patrzymy cały czas na przycisk otwórz. Po chwili otwiera nam się przeglądarka. I tutaj taka drobna uwaga, jeżeli przeglądamy na przykład strony internetowe i nie chcemy za każdym razem wybierać yy, na przykład lewego kliknięcia z paska zadań, bo może być to męczące, to możemy tak jakby na stałe ustawić sobie to lewe kliknięcie myszy, co usprawni nam pracę. Jak to zrobić? Musimy troszeczkę dłużej przytrzymać wzrok na ikonce lewego kliknięcia myszy na pasku zadań i wtedy wysunie nam się panel, gdzie zaznaczamy przycisk ze strzałką. Już to pokazuję, a więc patrzymy na ikonę lewego kliknięcia myszy, zaznaczamy ten przycisk ze strzałką. Teraz wybieram sobie lewe kliknięcie z paska zadań i dopóki będę miał podświetloną tą ikonę, dopóki ta ikona będzie zaznaczona na pasku zadań na biało, to cały czas będę miał wybrane lewe kliknięcie myszy i cały czas ta opcja będzie aktywna. Nie muszę teraz za każdym razem wybierać lewego kliknięcia myszy z paska zadań. Ale oczywiście mogę teraz wybrać także inne przyciski, na przykład prawe kliknięcie myszy. Wybierzmy sobie, patrzę na ekran, widzimy, że pojawia mi się menu i w tej chwili, jeżeli chcę wrócić do tego, żebym cały czas miał przypięty jakby le, przypięte cały czas lewe kliknięcie myszy, to patrzę na, nie, na ten przycisk, on mi się wybiera i widzimy, że w dalszym ciągu teraz mam lewe kliknięcie myszy. Oczywiście, jeżeli chcemy wrócić do tego trybu, gdzie musimy za każdym razem wybierać akcję z paska zadań, wystarczy najechać na ikonę lewego kliknięcia myszy i wybrać tą, gdzie nie ma żadnej strzałki.
I teraz zobaczmy sobie, jak można w prosty sposób wpisywać adresy do przeglądarki i poruszać się po stronach internetowych. Wpiszmy sobie teraz coś w wyszukiwarkę Google, a więc wybieramy sobie lewe kliknięcie myszy, zaznaczamy tutaj miejsce do wpisywania, teraz wybieramy klawiaturę wirtualną i powiedzmy, że chcemy sobie przejść do strony YouTube. Wpisujemy tak więc słowo YouTube. Widzimy, że tutaj pojawiają się na pasku podpowiedzi, a więc ja wybieram z podpowiedzi, naciskamy Enter. Z paska zadań wybieramy teraz lewy przycisk myszy, naciskamy sobie na adres strony internetowej i przenieśliśmy się do serwisu YouTube. Teraz zamknijmy sobie wirtualną klawiaturę i teraz, żeby przeglądać stronę internetową, użyjmy sobie do tego przycisku scroll, naciskamy na niego, on się nam zaznacza, patrzymy mniej więcej na środek ekranu, on nam się tutaj pojawił i teraz, jeżeli będę patrzył wzrokiem poniżej tego przycisku, to będę zjeżdżał tak jakby ze stroną w dół, a jeżeli będę patrzył powyżej tego przycisku, to będę podjeżdżał do góry. I analogicznie tak samo sytuacja, gdyby strona dałaby się przewijać na, na boki, to działałoby to dokładnie w ten sam sposób. I w ten sposób możemy przeglądać strony internetowe, możemy sobie włączać różne filmy tutaj na YouTube, możemy wejść dosłownie w każdą stronę, tak samo jak przy normalnej obsłudze y, komputera. Teraz wróćmy sobie do wcześniejszej wyszukiwania, do wcześniejszego, wcześniejszego wyszukiwania. Przejdźmy teraz na inną stronę, czyli wybieramy wirtualną klawiaturę. Wybierzmy lewy przycisk myszy, piszemy teraz adres bezpośrednio tutaj do paska u góry, więc usuwamy to, co jest, przyciskiem Backspace. Wpisujemy teraz W P, kropka, tutaj musimy usunąć te dwie spacje, P L, naciskamy Enter. I widzimy, że zostaliśmy przeniesieni na stronę W P kropka P L. Zamknijmy teraz klawiaturę. Wybierzmy teraz przycisk scroll do przeglądania. Tak jak mówiłem wcześniej, umieszczamy go mniej więcej na środku. Przejdźmy sobie niżej. Tutaj była gdzieś pogoda. Zobaczmy po prawej stronie dokładnie. Wybieramy lewy przycisk myszy. Teraz zaznaczymy sobie prognozę na siedem dni i zostaliśmy przeniesieni na kolejną stronę.
I dokładnie w taki sposób możemy przeglądać każdą stronę internetową bez większych trudności. Zamknijmy teraz przeglądarkę i chciałbym teraz jeszcze pokazać krótko, jak korzystać z jakiegoś edytora tekstu. Ja skorzystam z programu WordPad. On jest zainstalowany na każdym komputerze i można z niego korzystać oczywiście za darmo. A więc wybieramy ikonę dwukrotnego kliknięcia lewym przyciskiem myszy, zaznaczamy ikonę programu WordPad i teraz możemy wpisywać dowolny tekst. Jeszcze tylko zwiększmy sobie rozmiar czcionki. Jedenastka to mała czcionka. Wybierzmy sobie jakąś większą. Niech będzie to na przykład dwadzieścia sześć. Dokładnie. I teraz używając wirtualnej klawiatury możemy wpisywać dowolny tekst. Napiszmy sobie teraz zwrot dzień dobry. Widzimy, że cały czas możemy korzystać z tych podpowiedzi, które ułatwiają nam pisanie i oszczędzają trochę czasu. Tutaj w prawym dolnym rogu ekranu mamy strzałkę. Jeżeli ją naciśniemy, to pojawią nam się kolejne przyciski. Na tej planszy są to cyfry i znaki specjalne. Na następnej mamy znaki funkcyjne, dokładnie tak jak na klawiaturze komputerowej. Na następnej mamy polskie znaki specjalne i różnego rodzaju emotki. W każdym miejscu, w którym chcemy wpisać tekst, zasada jest dokładnie taka sama, czyli wybieramy wzrokiem przyciski z wirtualnej klawiatury. I to tyle, jeżeli chodzi o edytor tekstu. Wyjdźmy sobie z niego. I ostatnia rzecz, jaką chciałem pokazać w tym filmie, to jak wrócić do C I. Na każdym komputerze jest taka ikonka wylogowanie do konta C I. Jeżeli naciśniemy ją dwa razy lewym przyciskiem myszy, to zostaniemy przeniesieni do menu wyboru kont. Tam wybieramy konto C I i wtedy zostaniemy już przeniesieni do samego C I. To tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że okaże on się pomocny w codziennym użytkowaniu konta internet.